Wiecie, dzisiaj Wam pokażę moje ulubione kosmetyki versus moje nieulubione kosmetyki. Ogólnie ja mam taką ogromną szkatułkę. Więc zaraz tutaj wybierzemy, usunę sobie tylko krzesło, żeby gdzie usiąść, sorry za moje włosy. Nie wyglądają one najlepiej na świecie. Tutaj jej sobie pusia. My im nie przeszkadzamy, lecz nagrywamy. Ale teraz dobra. Moja ulubiona konturówka versus moja nieulubiona konturówka. Moja ulubiona konturówka to jest ta oto z Douglasa, taka oto konturówka. Jest ona z Douglasa. Ma ona taki odcień. Jest bardzo piękna na ustach. Taki ma odcień, o. Jest przepiękna na ustach. Naprawdę, jak ja sobie ją pomaluję usta dookoła tak delikatnie, to ja już nie muszę nakładać żadnej pomadki, bo wygląda to przepięknie. Sobie trochę zapalę. O, światło. <laughs> Oświetlenie lepsze. Dlatego teraz sobie zobaczycie moją nieulubioną konturówkę. Moją nieulubioną konturówką jest taka czerwona. Skąd ona jest? Nie wiem, jest jakoś tak. Pisze do mnie Miłość, ale dobra. Nie wiem powiedzieć, skąd ona jest, po prostu ja siebie nie widzę w czerwonym. To jest moja z Douglasa ulubiona, a to jest moja nieulubiona. Lecimy dalej. Mój ulubiony korektor, jakby na twarz całą, to jest taki, bo ja korektora nie używam na całą twarz, tylko pod oczy. Więc to jest taki korektor i po prostu ja sobie to wyciągam tak delikatnie, bo on już się skończył. On jest z... Nie mam pojęcia, bo się zmazał napis. Ale za to mój nieulubiony korektor to jest ten. Mam go jeszcze całego, całą buteleczkę. A jak ja go użyję, to wyglądam jak jakiegoś pomarańczka. Jak jakaś pomarańcza. Dlatego on jest nieźle dobrany. Jakby sobie chyba sama kupiłam, mama mi kupiła, bo też nie pasował. I z niego w ogóle cieknie. Ale dobra, to jest mój nieulubiony. Teraz korektor pod oczy. To jest, mam takie dwa swoje ulubione korektory, ale muszę wybrać, który jest lepszy. Lepszy jest ten korektor z...
Nie mam pojęcia, skąd on jest, a to jest mój nieulubiony, bo on też mi daje efekt pomarańczowy. Ale też jest bardzo dobry, ja sobie te dwa mieszam. Jakby moja ulubiona teraz pomadka. To jest moja ulubiona pomadka, bo jak mówiłam, ta pomadka i ta konturówka sprawdzają się bardzo dobrze. Ale za to moim nieulubionym to jest oczywiście róż. Ja siebie też w różu nie widzę. Teraz lecimy do mojej ulubionej, ja po prostu nie mam ulubionego. Mam taki puder biały, bo wcześniej miałam, to jest mój ulubiony puder, ale miałam jeszcze taki puder jeden pomarańczowy, to on mi też dawał efekt pomarańczy, ale go wyrzuciłam. Wyrzuciłam go. Dlatego to jest mój ulubiony, a drugiego nie mam. I teraz mam tak, bardzo ciężki wybór, bo ogólnie to też jest pomadka. Ale ja to użyłam do różu i to daje piękny efekt, ale nie taki plemisty. Więc to jest mój ulubiony róż na tą porę. A to jest mój nieulubiony róż na tą porę. A dlaczego na tą porę? Chyba że znajdę coś lepszego. Ale teraz uwaga, cienie. Ja cieni na co dzień nie używam, ale z kalendarza adwentowego mam ich ogromnie dużo. Jest tutaj oczywiście też taki róż. On też jest moim ulubionym różem. Takim, bo też daje przepiękny efekt. Jest tutaj oczywiście też bronzer. Ja innego bronzera nie mam, więc, ale to jest mój ulubiony bronzer na tą chwilę. Chociaż jeszcze mam taki bronzer, to jest mój nieulubiony, bo jakby on w ogóle nie daje efektu. To jest mój ulubiony bronzer. Teraz rozświetlacz. Rozświetlacza też nie mam innego, a nie mam. Tu jest taki rozświetlacz w płynie, a to jest taki zwykły rozświetlacz. To jest mój ulubiony, a to nie. Tu są w ogóle jeszcze takie pomadki w pudełeczku. To wszystko mam z kalendarza adwentowego połowę. Dlatego mi się nic nie mieściło w szafkach. Ale pomijmy to. I teraz mój ulubiony cień. To są chyba z... A nie, mam jeszcze taki bronzer. To sorry. Wrócimy do bronzera. Bronzer to jest mój nieulubiony z poprzedniego kalendarza adwentowego z 2023 albo drugiego roku. To jest mój nieulubiony bronzer, a to jest mój ulubiony, bo daje przepiękny efekt.
Dobra, trochę się rozgadałam. Ale dobra. Uważajcie, że sobie będę musiała powoli chować. A moje ulubione cienie to jest zdecydowanie takie brzoskwiniowe. Chociaż ja na co dzień cieni używać nie używam. Trochę się rozgadałam. Sorry za ten pisk tego wszystkiego, ale to nie moja wina, że to tak piszczy. Ja to mam na blacie po prostu i chyba nie zdjęłam jakiejś taśmy z tego, ale nie wnikajcie, proszę. Sobie to trochę też przy okazji poukładam. W ogóle napiszcie, czy jakieś w ogóle stąd. A w ogóle te wszystkie cienie to są z firmy jakiejś Cookie. Cookie. O, Cookie. To był ten kalendarz adwentowy. Bardzo go polecam. Dał mi bardzo dużo nowych rzeczy. Bardzo tą firmę polecam. Ten kalendarz adwentowy z Cookie był jednym z naprawdę lepszych moich kalendarzy adwentowych. A uwierzcie, że miałam ich sporo. A to był jeden z takich z lepszych, bo naprawdę dał bardzo dobre rzeczy. Ale dobra, lecimy sobie dalej. Tu były moje cienie, ale pozwólcie, że ja je schowam. I teraz uwaga. Czy ja coś jeszcze mam takiego? O, mam ulubioną maskarę. Już ma 7 minut. Ale uwaga, mam swoje takie trzy maskary. Mam taką jakąś, nie wiem skąd. Extrason. To jest też z tego Cookie maskara. I tutaj jest maskara chyba z totalnie 2023 albo 2024. Moją ulubioną maskarą na tą chwilę jest ta, a moją nieulubioną maskarą jest ta. Czemu? Nie, jakby, nie wiem, nie lubię jej, po prostu nie lubię. Ale ja nie wiem, czy ja ten filmik wrzucę, ale jeżeli się pojawił, to znaczy, że go wrzuciłam. A jeszcze chciałam wam powiedzieć jedną rzecz. Dostałam z chyba Douglasa do przetestowania podkład. I widzę, że on leży już tutaj z parę tygodni albo miesięcy. Ja go jeszcze nie przetestowałam, więc będzie test na moim kanale. Napiszcie, czy chcecie taki test. Ja już chyba wszystko przetestowałam, pokazałam wam, czego lubię, a czego nie. A to ja sobie to jeszcze poukładam. Napiszcie, czy w ogóle którąś z tych rzeczy macie u siebie. Ja chyba jeszcze coś mam.
Tutaj muszę w ogóle wszystko poukładać. A tak ogólnie to moim ulubionym zestawem do paznokci jest taki. To są dwa mydełka i jest taki olejek do skórek i mini pilniczek. Dostałam go od mamy. To jest naprawdę bardzo, bardzo świetne. Czy coś jeszcze mam? A, tak. Mam takie coś, dostałam też z tego kalendarza i tutaj ma takie dziury. Jak ktoś wie, do czego to służy, to proszę mi gdzieś tam napisać w komentarzach pod jakimś filmikiem, do czego takie coś służy. Ja mam 4 dziurki i nie mam pojęcia, do czego to może służyć. Nic mi się tutaj nie mieści. No patrzcie, jest takie coś. Czy to jest do cieni po prostu, czy co? Czekaj, wezmę sobie jednego cienia. Czekajcie, wezmę sobie jednego cienia. Takiego. Co w sumie? Nie, bo to się nie mieści. To w takim razie to może jest do słoiczków. Z cieniami. Ale też się nie mieści. To może do korektora. Nic się nie mieści, naprawdę. Ja nie mam pojęcia, do czego to służy, a to mam. Jak ktoś wiedział, do czego to służy i byłby tak miły, żeby napisać, do czego to jest, to naprawdę byłoby mi bardzo fajnie. Ja nie mam pojęcia, do czego to służy. Ja bym bardzo chciała tego użyć. To ma zaraz 11 minut, więc będzie trzeba to przyciąć. No ale cóż, bye!